Okej. Witam Was po raz kolejny w Simsach. Nowy zapis 7:58, 27 graj. Pilnuję się z fajkami, ponieważ zazwyczaj jak miałem przerwę w pracy raz na 4 dni, raz na 5 dni i dzień byłem w domu, tak spalałem dwie paczki, a sobie bez pracy na to nie mogę pozwolić. No i patrzę na zegarek i jest to co godzina. O 7 też pójdę po jakieś bułki z pasztetem, ponieważ tnę koszty, dojem lasagne, kawę jeszcze mam. Kupuję jakieś energy drinki. Tata zwracał uwagę, że za bardzo tych energy drinków pijać nie powinienem. Chwileczkę, gdzie jest nasza lama? Tych energy drinków przynajmniej w takiej ilości. Jezus, kurczę. Kran mi się zepsuł. Cyk. Napraw, zatrudnij złotą rączkę, zapłać. Cyk. Wytrzyj. Zepsuł nam się kran. No ja właśnie będę dzisiaj mył naczynia. Już umyłem dwa blaty. A nie, nie ty wytrzyj, tylko nasz domowy ziemniaczek. Wytrzyj, umyj. Weź porcję niepotrzebne. Otóż sprzątnij. Sprzątaj w poszukiwaniu jedzenia. Szperaj w poszukiwaniu jedzenia. Wyrzuć. Ale tutaj pracujemy tym mopem. Moper, najszybszy samochód świata. Trzeba go sobie ten świat układać. Okej. Chwileczkę, to chyba ekspres do kawy. A tutaj blat trzeba wyczyścić. Wypoleruj do perfekcji.
Huh.
I posiadaj 15 dzieł sztuki. No i zwrócimy uwagę, że po tych czynnościach, które tutaj narzuciliśmy naszemu domowemu ziemniaczkowi, który teraz chodzi w piżamie, obraz wzbudzający pewność siebie, schowaj do wyposażenia, klasyczny obraz, duszy, klasyczny obraz, średni, mały klasyczny obraz, warty jest 50 dolarów, 50 sim dolarów. Co prawda nasz Kumiksonik Nomka bardzo dobrze zarabia, bo już to jest kolejny awans.
Weź dzień wolny w pracy, wybierz się do lokalu publicznego, wędruj przez godzinę, poznaj nowych simów. Zadania. Nasz sim zarabia 28 dolców. Po awansie dostał jeszcze więcej dolarów. Ale niestety, mili państwo, nadal mam 20 tysięcy i 5 dolarów, teraz nawet miałem 55, teraz malujemy obraz, są to koszty, bo płótno jest to kosztowny materiał. W rzeczy samej niewiele zarobiliśmy. Co to już namalowane? Przejdźmy do nowego ziemniaczka. Spięta. Nasz coach. O, czyżbyśmy kogoś mieli? Super. Można sprzedać za 44 dolary.
Ooh.
Imfoliness? Baza, Parsip, Zipse, Chorib, Befite Grado, Barsp, Quofi, Baruda, Bibidoy, Abi.
O! Czarno-biała kobieta, pewnie z jakiegoś filmu. Pewnie gada o pieniądzach. O pieniądzach i o tym, że słabo idziemy do przodu z posiadaną gotówką.
Huh. Uh-huh. Swefi Pardu, Skizna Githara. Quosinex Nurchel. Penthip Abevo. Nubine Harfik Swafa.
Trochę mi się kojarzy z tego filmu Notebook.
Yabemi Zayaga?
Przyjrzyjmy się tej postaci.
Hibao Chinosa.
Usunięte plecy, stylóweczka.
Ogwash Kirabu Lanaga Klonkus.
Mogłaby znowu zrobić te swoje większe oczy.
Yanafeb Finika Hispalip.
Jennifer powinna wyrzucić śmieci, to inna gra.
Ah, Anugyo Blorid.
Uh-uh.
Gra nie obejmuje takiego mikrokosmosu. Aha, przepraszam, ruszyłem myszką i przeszedłem spory kawałek niepotrzebnej drogi myszką.
Snifara Hishina Slunkim Glomp.
Pokaż rachunki.
Gibik
Okej.
Nardu. Wissib.
Obejrzyj, sprzedaj. Ze stratą namalowaliśmy ten mały obraz, ale to jest nasz pierwszy obraz naszego domowego ziemniaczka. Czy tutaj zwiększył nam się pokaz posiadania dzieł sztuki? Zwiększył. Dobrze nam poszło. Okej. Schowaj do wyposażenia, klasyczny obraz. Ulepsz, graj w grę, ustawienia bezpieczeństwa komputera, serwisy społeczne, pisz dowcipy, programuj, napisz wtyczkę.
Nie oglądaj telewizji, proszę ciebie. Szósta minuta. Czy mamy jeszcze coś popsute, coś brudne? Na początku gry tego brudu ja tutaj z bliska nie zauważałem. Nie wiedziałem, że poza tym, że nasze Simsy to ogromne psuje, to że są jeszcze w niemałym stopniu małymi brudaskami.
Oh.
No nie, <clears throat> a propos brudasków, ja teraz aktualnie sprzątam kuchnię, mam miesiąc na urlopie płatnym, po czym będę szukał pracy. Bajer jest taki, że no nie podupadłem na duchu, ale tutaj wreszcie mam okazję na poważne wiosenne porządki, mimo że tam mógłbym znaleźć na zlecenie pracę w ochronie, choć tam mogłaby być zabrana renta swoją drogą, gdyby nie są jakieś ograniczenia z dodatkowym zarabianiem, ale <clears throat> gdybym był łasł na kasę, to pewnie bym się na tą ochronę wybrał, no ale tam trzeba stać, nie można podpadać, bo się zwalniają z miejsca, no ale też można z miejsca zrezygnować.
Ah.
Mimo to nie jestem przesadnie zainteresowany.
Nay, Yibsy.
Teraz chcę dokładnie posprzątać, nie pracować. W końcu mam na to czas, skoro jest płatny urlop, to mogę faktycznie potraktować to jako produktywny czas wolny. Od tego 3,5 miesięcznego ciągu, 3,5 nie, 35-miesięcznego ciągu na rynku pracy. Już mam napisane CV, piękne zdjęcie ducha, czarno-białe również mam w tym CV. Mam nadzieję szybko znaleźć nową pracę. Rzecz jasna, zależy mi na stanowisku kasjera. Nie ukrywam, że jest to praca, którą jeśli idzie o czas, mimo 40-minutowego dojazdu jak do tej pory, wytrzymuję całe to 7 godzin i ciągłość jak do tej pory okołoroczna, półtora roczna, trzykrotnie półtora roczna nie sprawiła mi żadnego problemu. Czyli okres próbny, 15-miesięczny okres próbny i o, nasz sim jest znudzony, może ja opowiem jakiś dowcip o Marsjanie. No teraz jest pewna siebie. Cyk, cyk, cyk. 18:16. Głód. Gotuj, gotuj. Pierogi, ciasto czekoladowe, białe ciasto, tosty na toście. Spaghetti, francuskie ciasto, ryba z frytkami.
A, to wymagany jest 5. poziom. Nie, dobrze jest. Dla rodziny 4 osoby. Nie, porcja dla jednej osoby. Dzisiaj na programie, nie programie, na programie, na kanale YouTube Julii Żylewicz, dobrze mówię, był taki mały wątek ładnego śmiecia, czyli loda ekipy Friza, że trzeba ładnie otworzyć, nie wyrzucić i sprzedać na OLX-ie. I sprzedać na OLX-ie.
Oi, schmezel.
Czekaj, co jest tutaj zepsute? Coś tu się dymi. Gotuj, napraw. Nie, nie naprawię. Gotuj. Napraw, gotuj, przyjdę. Zatrudnij złotą rączkę. Zatrudnij złotą rączkę.
Ah.
Jak na przykład masz rysunek na metalu, druk na folii,
Huh.
jest to na pewno rzecz,
Unyab. <laughs> Kipuna. Snubara. Dubnatimfi.
którą nie jest tak łatwo osiągnąć, jeśli idzie o posiadanie maszyn, jak na przykład darmowe programy do grafiki bądź grafiki, które się dostaje przy ukończeniu jakichś szkoleń, kursów bądź studiów oraz tego doświadczenia i można je wirtualnie tworzyć, tak namacalnie stworzyć produkt i mieć dużą firmę taką jak dużą firmę hipermarketową, większą sieciówkę.
Huh. Ah.
Tak urzędnicy bardzo tego pilnują. Jakby tego urzędnicy nie pilnowali, jakaś grupa mafijna też by tutaj im poszła o pieniądze.
Elo Queen Bima.
Rabbi.
Big Cap.
Co do tego ładnego śmiecia, on można, żeby graficznie trochę popracować, żeby mieć rysunki, mieć doświadczenie, własną stylówkę, można przenieść to na więcej niż taki śmieć, jaką może być Andy Warholowa puszka.
Uh-huh.
I bez wątpienia
Corbo.
Zena.
Może to być na właśnie
Roxini, Nora, Shazzle?
rysunek na metalu, może być na lodówce.
Andor Usanet.
Wszędzie, gdzie jest metal, aluminium, tak ten rysunek można po prostu tą techniką malowania metalu po prostu umieścić.
Ebzo!
Jay.
Gorg.
<laughs> Doroy.
Gotuj. No, dział marketing.
Uh-huh.
Marketing dźwignią handlu. Reklama dźwignią handlu. Reklama dźwignią handlu.
Oomba.
Także ogólnie <clears throat> nie tylko dobry aparat, dobre zdjęcia, umiejętność jakiejś kompozycji, ekspozycji, czy też nawet przeorganizowanie jakichś imprez.
Uh-huh.
Bez wątpienia taki flow, taka umiejętność elastycznego komponowania się, kojarzenia pewnych faktów, nawet pod kątem takim trochę z nutką iścia po linii w dobie krymi, iścia po linii ze swoim flow, nawet trochę z takim małym aspektem kryminalistycznym,
Uh-huh. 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 Duroy. <laughs> Missile! Oh, bleach! Oh.
jest bez wątpienia
Oh! Tripna!
umiejętnością, która pomoże nam. Jezu, po raz pierwszy mam pomarańczowe światło, no ale good, już staramy sobie
Oh, Snoob!
zaradzić.
Uh-huh.
Jest na pewno częścią, która pozwala nam się na dłużej zachować,
Hmm.
Otuni.
czy jest elementem, który pozwala nam się dłużej zachować w towarzystwie, czy w takim wyrazie jak na kanale, bo po prostu dysponujemy większą umiejętnością szerokich aspektów, którym sobie widz może po prostu pokojarzyć, którym widz może po prostu utożsamiać albo interpretować nas jako osobę, która po prostu wie, co robi. Dobrze, koniec filmiku.